Jeśli chodzi o zespoły wyjazdowe, które tutaj w Polsce Południowo-Wschodniej powstały z inicjatywy Fundacji MATIO, to jest w ogóle, uważam, że rewelacyjny pomysł dla naszych rodziców. Już tutaj teraz po tej konferencji podchodzą osoby i się pytają, czy gdzie zadzwonić, żeby taki zespół przyjechał, czy jeżeli chory jest z Piotrkowa, czy jest szansa, bo to przecież daleka droga. W skład tego zespołu wchodzi przeszkolona fizjoterapeutka, która przez parę lat pracowała również u mnie w szpitalu, pracowała ze mną. I przypominanie, pokazanie to, co ona zauważyła, mimo że przecież wie, jak jest, bo sama prowadziła w szpitalu też ćwiczenia z rodzicami i kursy dla rodziców, szkoliła nieustająco, to oni i tak pozapominali po drodze wszystko. A najgorsze, co może być, to jest potem taki schemat powielania błędów. Zrobi się ten błąd raz w technice fizjoterapii, potem się go powiela w dobrej wierze, z przekonaniem, że się robi dobrze. No i wychwycenie tego w czasie krótkiej wizyty, powiedzmy, w poradni mukowiscydozy, kiedy jest tyle innych problemów do ogarnięcia, problemów z leczeniem, problemów ogólnie zdrowotnych dziecka, takich podstawowych, najczęściej to umyka, to po prostu umyka. Albo nie ma na to czasu, albo po prostu umyka. Dlatego jak zespół przyjeżdża do domu, do pacjenta i ma kilka godzin na to, żeby porozmawiać z rodzicami, porozmawiać z rodziną, ułożyć program ćwiczeń, poinstruować rodziców, przeprowadzić taki krótki instruktaż. To jest zupełnie zobaczyć, w jakich warunkach to dziecko jest rehabilitowane, czy tam nie ma, nie wiem, tysiące różnych kocy, futrzaków w tym mieszkaniu, które też jakby nie było wpływają na stan zdrowia dziecka. To jest to zupełnie inna relacja i to bardzo szybko zostało przez rodziców dostrzeżone jako duży plus. Według mnie należy dążyć do takiej sytuacji, żeby przynajmniej przy tych ośrodkach, które prowadzą leczenie mukowiscydozy łącznie z badaniem przesiewowym noworodków w kierunku mukowiscydozy w Polsce, jest ich 8 czy 9, powstał taki zespół, ośrodek dla zespołu wyjazdowego, zespół wyjazdowy składający się z tych podstawowych osób, czyli tak jak tutaj mamy w Małopolsce pielęgniarkę, fizjoterapeutę, dietetyka, psychologa i pracownika socjalnego, który zajmuje się również poradnictwem prawnym, czyli pięcioosobowy góra zespół. Myślę, że gdyby się to udało stworzyć, gdyby się udało też uzyskać, jeżeli nie całkowite finansowanie, a przynajmniej dofinansowanie dla pracy tych zespołów z Narodowego Funduszu Zdrowia, byłoby to bardzo pozytywne, choćby z tego powodu, że Osoby, które pracują w tym zespole, oni dostają teraz niewielkie stawki, bo wiadomo, że fundacji nie stać na jakieś większe pieniądze, ale dofinansowanie jakby generuje też chęć pracy nad sobą samym, czyli jakby szkolenia się tych osób w swoim zawodzie, dokształcania się wszelkiego takiego, jeśli chodzi o poszerzanie swoich kompetencji, co jest tylko potem generuje oczywiście pozytywny wpływ na leczenie i na stan zdrowia naszych chorych. Rehabilitacja w mukowiscydozie jest w ogóle podstawą leczenia, jest jednym z takich trzech bazalnych filarów leczenia, leczenia kompleksowego, bo w ten sposób się postępuje w tej chorobie, leczy się kompleksowo. I ogromna rola tej rehabilitacji układu oddechowego jest ewidentnie związana z długością przeżycia naszych chorych, między innymi również od właściwej rehabilitacji ta długość życia chorych zależy. Jest ogromny problem w Polsce, dlatego że w Polsce w ogóle brak jest przeszkolonych fizjoterapeutów w fizjoterapii układu oddechowego. Jest bardzo trudno wyszkolić rehabilitantów. Ja na przykład w swoim szpitalu mam w tym momencie dwóch wyszkolonych na różnych etapach rehabilitantów, ale to jest kropla w morzu potrzeb. I rehabilitant po studiach, który podejmuje pracę, można powiedzieć, że w rehabilitacji układu oddechowego jest zupełnie niewciągnięty. On się po prostu musi tego dopiero nauczyć na różnego rodzaju kursach. Stąd tak strasznie mało jest rehabilitantów, fizjoterapeutów tej naszej działki układu oddechowego i stąd też duże trudności w szkoleniu rodziców. Jeżeli rodzice przyjeżdżają do szpitala na wizytę, często jest tak, że ten rehabilitant ma albo bardzo mało czasu, albo jest zajęty zupełnie innym dzieckiem. Trudno mu jest poświęcić sporo czasu swojego, tego czasu pracy na długie przeszkolenie, na sprawdzenie rodziców. Oczywiście my staramy się to jakoś tam organizować. Najczęściej kończy się to niestety kilkudniowym pobytem na oddziale. W czasie tego pobytu rodzice są sukcesywnie szkoleni, ale to wcale nie oznacza, że po tygodniu czy po dwóch tygodniach oni tych procedur nie zapomną. A jeszcze jest jedna rzecz ogromnie ważna, o której się zapomina, bo tak jakoś jest, że świat nie myśli o dzieciach, tylko o dorosłych. Dziecko jest takim organizmem, który się dynamicznie rozwija i bardzo szybko się zmienia i to czasem bardzo diametralnie się zmienia. I to implikacje tego faktu są takie, że powinno się wprowadzać sukcesywnie z wiekiem dziecka nowe zabiegi fizjoterapeutyczne, i dostosowywać je w tym momencie zarówno do stanu dojrzałości dziecka, do jego wzrostu, do jego proporcji, do jego wyglądu, do jego ciężaru ciała, a w naszym konkretnym przypadku, w przypadku mukowiscydozy, również do stanu zaawansowania choroby. W związku z tym ta fizjoterapia dynamicznie się zmienia, ona nieustająco ulega zmianie i jest, można powiedzieć, pewnego rodzaju sztuką, jest niestety związana z dużym doświadczeniem fizjoterapeutów. Taki rehabilitant, który pracuje zupełnie w innej działce, mimo że jest rehabilitantem z zawodu, bardzo często wcale się nie dziwi, nie czuje się na siłach, nie podejmuje się tej rehabilitacji, bo się po prostu na tym nie zna.